Siemanko, siemanko, z tej strony Kasior, witam was w kolejnym odcinku z Rusta. O fuck. A to dzik, Jezus Maria. Dobra. <laughs> Lecimy sobie. Musiałem udać się z tamtej kryjówki, czy z tamtej miejscówki przy jeziorku, bo niestety byli tam jeszcze ludzie. A ja byłem ukryty w krzaku, więc zacząłem stamtąd spieprzać jak najszybciej. Ale mam jeszcze jedną fajną miejscówkę, bo musimy do niej dotrzeć, a tutaj właśnie widziałem na tej budowli jakiegoś gościa, więc musimy przejść naokoło. Strasznie się boję, żeby mnie nikt nie zabił, bo mam troszkę tego lutu już. Nie chcę zaczynać znowu od nowa. A to by nie było zbyt fajne. Teraz jesteśmy po prawej stronie mapy. Na wschodzie dokładnie. No i udajemy się w stronę Radtowna, takiego na środku mapy. A stamtąd udamy się w stronę lotniska i osiedlimy się gdzieś przy lotnisku, żebyśmy mieli w ogóle dostęp do beczek. Bo jak osiedlimy się gdzieś w lesie, to nie będziemy mieli w ogóle beczek, zero receptur, nic, no pusto. A tam będziemy mogli sobie pobiegać bez radiacji po lotnisku. No i w takie jedno miejsce będziemy z radiacją wchodzić, ale to na chwilę tylko. Też będę musiał receptury znaleźć na ubrania antyradiacyjne i wtedy pobiegamy sobie po tych wszystkich radtownach. Wow, ile to jest domków jakichś różnych, malutkich takich. Wow. Słyszę, że leci samolot. Na mapie widzę, że będzie nad nami teraz. Chociaż siebie na mapie nie widzę, bo coś się zepsuło niestety. Komunikacja, mapa, a Steam coś nawala. Wiecie co, ja muszę sobie... O. Dobra, czyli samolot leci tutaj. Zrzucił, dobra, ale nie będziemy się po to wybierać, bo nas zabiją w sekundę. Jak tam podejdę, to... No patrzcie, jest 36 osób na serwerze, to zaraz, zaraz już ktoś tam będzie. To się nie opłaca nawet. Na początku nie ma co. Czekajcie, dobiegłem do tej wody, dobra, widzę ją na mapie. Okej. Ale muszę mniej więcej w tą stronę iść. Więc tu mnie zaraz ktoś dopadnie. Bo i stamtąd, i stamtąd będą biec do luta. Czyli z lewej strony i z prawej mogę się ich spodziewać. Jeszcze ten cholerny deszcz. No ale okej. Spróbujmy iść tak brzegiem. Okej, tutaj to minąłem i tu gdzieś jest Radtown. Więc od niego wolałbym też się trzymać z daleka, bo tam pewnie o tej godzinie jest dużo ludzi.
A i tak do Radtowna nie wejdę, bo mam za dużo itemów, a jak zginę od radiacji, to by była lipa. A ostatnio zrobili tak, że ta radiacja naprawdę dużo zabiera. Okej. Nie wiem dokładnie, jak się kieruję, ale próbuję iść wzdłuż tej rzeki całej. Czy jeziora, nie wiem, co to jest. Nie, to jest jakieś jezioro. Widzę, że jest okrążone. A... Czekajcie, ja nie mam iść wzdłuż. Ja mam odbić i to bardzo mocno w prawo. O, tam. Jak to jeziorko idzie tak, to my nie mamy biec wzdłuż niego, tylko w ogóle w drugą stronę. Tak na ukos w prawo. I tam gdzieś jest lotnisko. Tylko nad lotniskiem jest jeszcze jeden Radtown. To jest fajne właśnie, że jest lotnisko obok Radtown. A lotnisko można określić jako Radtown, czyli mamy dwa Radtowny w jednym miejscu. Więc myślę, że dużo ludzi tam będzie. Ale my znajdziemy sobie jakieś ukryte miejsce takie. Malutki domek zbudujemy. Czy malutki, no coś o takiego. Tylko że dwupiętrowe, może troszeczkę mniejsze. Tak, żeby się piec zmieścił i tyle. Ten duży. O. Takie coś wskazuje drogę. A do drogi właśnie chcę dojść. Mamy drogę chyba, tak. Coś tam leży, czy mi się wydaje? O, tam się coś pali, o fuck. Jestem zbyt chętny, żeby tam podchodzić. No ale musimy. A to są po prostu skały, dobra. Okej, idziemy teraz wzdłuż drogi, tak? To musimy odbić w lewo. O tam, dobra. To mi pasuje, nie musimy obok tych budynków przechodzić wszystkich. Więc super. Dobra, jeszcze kawałek, zaraz dojdziemy do takich skał. Z tego co widzę. O, właśnie do takich. Tylko tu jest woda, a to mi nie pasuje. Coś jest nie tak. Źle. O, shit. Ja doszedłem w ogóle na środek mapy do jakiegoś domku takiego. Musimy iść o tam, w ogóle tam. Szlag by to trafił.
Czy jak ta droga idzie tak, to my musimy w tamtą stronę iść drogą? Ale tam, czyli w tam. Ojej, to ja muszę to okrążyć. To tak ostro. No tak, to są skutki tego, że nie widzę nic na mapie. Ale jak już tu jestem, tak, tu jest ten domek, dobra. To mi da taki punkt orientacyjny, będę wiedział co, gdzie i jak. O fuck, tu ktoś kopalnię postawił. Dobra, czyli tak, tu jest ten domek. Droga idzie w tamtą stronę. Czyli tak patrzę sobie, to w lewo, tam mam iść. Coś takiego z lekka okrężnie poszliśmy. Niestety. Już widzę, że zachodzi słońce, więc będzie trochę ciemniej. Będzie nam się łatwiej ukryć. Są plusy i minusy. Nagranie będzie trochę ciemniejsze, no ale będziemy szli w gąszczach krzaków. Będziemy ukryci i nikt nas nie zauważy. Mam taką nadzieję. Kurde, musimy już sobie jakieś miejsce zrobić, bo mam pełny ekwipunek. Na razie zrobimy sobie domek 2 na 2. Postawimy w nim łóżko, zwykły piecyk, mały ten taki, skrzynkę jakąś, niestety małą też, bo na dużą nie mam żadnej receptury. I postaramy się zrobić duży piec, poprzetapiamy dużo, pozbieramy drewna, no ale to już sobie za wizją pozbieram, żeby was nie męczyć godzinnym zbieraniem drewna, czy tam półgodzinnym. No i po tym wszystkim może się uda. No nie wierzę, patrzcie. Czy to jest to, co myślę? Czekajcie, tam jest beczka. Nie, to chyba nie jest to, co myślę. Nie, to nie jest to, co myślę. Taką samą bazę miałem w skale. Tylko że zmyliło mnie to, że tutaj był mur u nas, a tutaj są jakieś ściany.
Puszka tuńczyka. Najczęściej dwie rzeczy wypadają. Może po zniknięciu tego? Nie, niestety. Okej, zjedzmy. Zjedliśmy razem z puszką, fajnie. Wiecie co, ja się trochę zgubiłem teraz znowu. Bo się obkręcałem, obkręcałem i nie wiem, w którą stronę iść. Wydaje mi się, że jakoś albo tak, albo tak, albo tak. Coś w tym łuku, więc będę tak szedł. Musimy iść w stronę gór. Jak już dojdziemy do góry, to będzie dobrze. Tam jest jakaś wielka góra, to nie, to mam po lewej. A my musimy iść tak bardziej, dobra. Okej, teraz jest ciemno, ale jest trudno nas zauważyć. Nawet nie widzę, co mam w ręku. Okej, jeszcze kawałeczek. Jezu, jakie to są budowle wielkie. Co to jest? Jacyś szaleńcy to budują. Wielkie ekipy. Odpaliłbym pochodnie, żebyście coś widzieli. Żebym ja też coś widział. O fuck, ktoś tu gada. Fuck. Tam się świeci, tam ktoś jest. Dobra, nie, to my stąd spadamy. Fuck, nic nie widzę, to jest skała chyba. Musimy wejść do lasu. Dobra. O fuck. Okej, trochę strasznie. Dobra, tu jest strasznie. <laughs> Ja pierniczę, jaki klimacik. O, patrzcie, tu lotnisko jest. Dobra, jesteśmy. Super.
Nie no, nie wiedziałem, że aż tak szybko trafię. No pięknie, dobra. Mamy 3 hangary. Tam jest radiacja przed nami, więc tam nie idę. O shit. Dobra, tu sobie przyjdziemy w dzień. Szkoda, że nie da się mieć noktowizji. To by było piękne. Nikt by nas nie widział, a my byśmy sobie z noktowizją chodzili. Dobra, trzeba jak najszybciej stąd pójść. Oj, oj, oj. Okej, będziemy musieli zamieszkać gdzieś tu w skałach. To powinien być dobry pomysł. Czekajcie, ja tu gdzieś miałem dom. Ja tu gdzieś miałem dom. Chyba nawet wiem gdzie. O nie, no pięknie. Jak ja tu mam domek i jeszcze nie jest zrajdowany, to jest bosko. Słyszę tu coś. Tylko jak ja w taką ciemnicę znajdę ten domek? On był w skałach, pamiętam, więc gdzieś tutaj. Lotnisko było tutaj, to on jeszcze kawałek dalej. No, ciekawe, czy jest zrajdowany. O, chyba jego dach nawet widać. No. Tutaj, tak, tu jest rata, a tam jest lotnisko, super, dobra. O fuck, ja tu gdzieś kolce stawiałem. Nie, muszę pochodnie wyjąć. Nie chcę w nie wejść. Oho, tu są kolce. Jest mój domeczek. Opsa. Ej, no nie zrajdowany chyba. Patrzcie, dobra. Otwieramy. Okej. Tu pamiętam, że brałem wszystkie rzeczy, bo się przenosiliśmy. Więc tu nic nie ma, ale mamy przynajmniej podstawę domku, tak? Tak, to musimy wszystkich usunąć w razie czego. Mamy piecyk już. Super. Sobie włożymy na razie takie rzeczy. Niech tu się węgiel robi, tutaj to. Drewienko. I włącz, dobra. No a tutaj na samej górze mamy kolejną szafę. Też usunę wszystkich i dodam się jeszcze raz. Psa. A tu mamy łóżko. A, to kumplowi robiłem. Dobra, to usunę je. A może tym?
Tak, tym zejdzie szybciej o wiele. To też strasznie mi się nóż właśnie niszczy od tego. Dobra, ale nie ma śpiwora. Tu będę musiał jakieś, znaczy nie pochodnie. Niestety się nie da pochodni na ściany jeszcze stawiać. Mam nadzieję, że to wprowadzą, tylko niech... Tam tutaj jakieś ognisko czy coś. O właśnie, tu jeszcze coś zostawiliśmy, tak? Tu są jakieś pierdoły takie. Ja od razu sobie łóżko położę. Dobra. Dom. Mamy tu młotek, pestki. Dobra, na razie odłożę sobie te części. Aha. Do tego będę musiał wody napuścić. Więc sobie tutaj damy takie jedzeniowe rzeczy. Takie apteczkowe rzeczy. O właśnie, to może tak zrobię. To pójdziemy zaraz upiec wszystko. To wrzucimy sobie tu. Pochodnie odłożymy. O właśnie, to trzeba wrzucić. Jeszcze więcej mięska. Mhm. Dobrze. I pochodnie sobie odłożymy tutaj wszystkie. Oprócz jednej może w razie czego. Dobra, bukłak z wodą tu, mięsko tu. I tak, o i super, teraz jesteśmy uzbrojeni. Pięknie. Kolejna skrzynka. O, ty w życiu, ja tu mam rzeczy, przecież zapomniałem. Thompsonów nie braliśmy, bo były za dużo miejsca zajmowały. No pięknie, to mamy bronię przynajmniej, dobra. Kuszę trzeba będzie naprawić. Ona jest bardzo dobra. Tego to ja nie chcę. To się przyda. Naprawimy i spróbujemy recepturę odkryć. Co my tu jeszcze mamy? Klucz. A, klucz od mojego starego domu, który jest już zrajdowany. Notatka. Nigdy nie wiedziałem, czego jest, dlatego ją zebrałem, ale chyba nie jest potrzebna. I tu krew. Do apteczek, dobra. O, nie no, krew może zostawię. Może zostawię. No i okej. To tutaj na tyle. Podejdźmy sobie do pieca. Okej, wyciągnijmy to. Stąd wyciągnę troszkę. A właśnie, to trzeba zostawić tak. No, z tyle zostawię. Węgielek też tu wrzucę. Dobra, drewna trzeba trochę więcej wyjąć. Opsa, z tyle. I tak, zróbmy sobie ognisko. Raczej czekajcie, tutaj jest piec, to nie trzeba światła. Tutaj, tutaj, czyli dwa ogniska zróbmy. Okej. Tu mam jedną dużą skrzynkę, więc się na pewno przyda. To się na pewno nie przyda. Odłożę tylko metal na górę.
O, ja widzę, że tu 19 minut odcinka już jest. Więc tak, tylko to sobie jeszcze przełożę. Żeby tu było mniej więcej poukładane. O, psa. Pesteczki to tutaj można. Dobra, ja sobie tutaj postawię te ogniska. Przepalę mięsko, pozbieram trochę drewna, kamienia. I w następnym odcinku będziemy ulepszać ten domek. No i pójdziemy na jakąś wyprawę na lotnisko na przykład. I do Radtowna. I spróbujemy znaleźć jakieś fajne receptury. Pokażę wam, jak działa tworzenie tych małych recepturek, tworzenie większych recepturek, odkrywanie i naprawianie różnych rzeczy. A więc dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapeczkę w górę, która bardzo, bardzo, bardzo motywuje. No, a więc kliknijcie, to jest jeden klik. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko.